Witajcie, z tej strony blackduck, lecimy z kolejną bitwą. Musimy poprawić swoją poprzednią, tak więc lecimy. A no jeszcze zanim się zacznie, chcę was zaprosić na Discorda, link w opisie. Jeżeli spodobał wam się film, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Oraz jeżeli sami chcecie zagrać w War Thunder, link znajdziecie w opisie. O, aptiery. Dobrze, podjeżdżamy już tutaj. Czołg ciężki, czyli najpewniej Tiger. Ewentualnie Jumbo. Jumbo lepszym rozwiązaniem. Tiger to był, na szczęście już go nie ma. Więc to mnie cieszy. Z Tigerem są o tyle problemy, że jest go ciężko przebić, bo po włazie można, albo po dolnej go nie uruchomić i go po włazie, ściągnąć mu załogę i potem po prostu go objechać. Albo trzeba jakoś kombinować jeszcze. Okej, skapujmy. Okej, tam jest. Tam jest za tą skałką, widzę go. Kurde, widzę jeszcze tą panterę z przodu. No, do tyłu, okej. I w bok troszkę. Zachęćmy kolegę na... O, a to co to jest za bydle? O, fajne przebicie, fajne przebicie. Fajnie gościa przebiłem. Dużo mu zrobiłem. Dużo mu zrobiłem tym trafieniem, powiem tak. O, widzę bardzo niefajną rzecz. O, tam też widzę bardzo niefajną rzecz. Pali się kolega, okej. No chodź, pokaż się, pokaż się. Ja czekam. Pokaż się, no chodź, no. Wstydzi się kolega. No wstydzi się, no. Wstydzi się, nie wstydź się. Nie wstydź się. To tylko ja, nic ci nie zrobię. No i ja mu nic nie zrobiłem. To by nie mówić, miałem rację.
No, nikogo więcej tam nie ma chyba. To znaczy ten samolot tam widzę, a jak każdy dobrze wie, TT nie ma armora. Znaczy powiem tak, dwupłatowy jest go chyba w stanie przebić. W ten sposób to ujmę. Więc ja nie lubię bardzo samolotów. Mam nadzieję, że nasze trupowisko trochę. Świetnie. O, i samolot. Nie. Kolego, wypitałeś się. Oj, to blisko było. Bardzo nie lubię samolotu. Nie chcę. Tam coś strzela? Coś tam jest? Nie, oni chyba przypadkowo tam strzelali. Niestety. Nie będzie to fajny kill. Chyba. Chyba, że coś tam jest, tylko ja o tym nie wiem. Nie podoba mi się ilość samolotów, która tutaj lata. No, przynajmniej jednego mniej. Okej. O tym mówię. Tam przynajmniej gość się rozbił, świetnie. On jest przodem, czy on jest tyłem? 600 metrów może?
Цель подбита!
No i asysta. No, w razie czego mogę walnąć zasłonę, no więc jakiś problem tutaj nie jest duży. Ale nie wiem. Nie widzę przeciwników bardzo. A nie chcę jechać już bardziej do przodu. Nie chcę im za bardzo na spawna wjeżdżać już. Blind padł. Samolocik, nienawidzę tego. Tego to co tu przywiodło? No wiesz, tak.
Танк! 12 часов!
800.
700 метров!
O, tak blisko to było, nie, to jest jednak troszeczkę mniej. Hej, trafiłem gościa!
Wrogowie przejęli
Nic mu nie zrobiłem. O.
Танк, 2 часа.
Nie no, on ma stronę na hity. Zapomniałem o tym. Nie, samolot, wypitalaj ode mnie. Wypitalaj ode mnie. Nikt cię tu nie zapraszał. Nikt cię tu nie zapraszał. Dosłownie nikt cię tu nie zapraszał. Rozbij się. Rozbij się. Nie rozbił się. I to znaczy, że mam jakieś 20 sekund życia, może mniej. Zależy, jak bardzo wkurzony jest. Może nie będę się pokazywał, to będzie lżejszy dla mnie. Łagodniejszy trochę. Ty, ktoś przejął punkt C w ogóle. Dopiero teraz się skapnąłem. Obracamy, obracamy to coś. O, świetnie. I jedziemy. Jedziemy. Ta bitwa raczej już się bardziej nie rozwinie, a jedyne, co mogę zrobić, to może skapować punkt C z powrotem. Domin kogoś strzelił, tak? Coś jest po mojej lewej. Tak, jest tam coś, dobra. Gdzie jeszcze? Szybki ostatni kill. No, zbyt dużo nie zrobiliśmy w tej bitwie, ale była lepsza niż nasza ostatnia bitwa, mi się wydaje. No i wpadaliśmy gąsienicy i perfekcyjnie zero doświadczenia nam zostało, <laughs> więc chyba rzadko się zdarza. No to co, to wsparcie artyleryjskie.